Wszystko to, co chcielibyście wiedzieć o kolei, a o co boicie się zapytać, będzie w naszym programie. Witam serdecznie widzów Telewizji Polskiej i naszych stałych widzów z internetu. To jest program o tematyce kolejowej. Ja nazywam się Dagmara Kowalska, a co dzisiaj w naszym programie? Zapraszam. W tym odcinku KolejTV zobaczą Państwo między innymi wyremontowaną za sto pięćdziesiąt pięć milionów złotych stację w Brzegu na Opolszczyźnie, powstający hostel na remontowanym dworcu w Modlinie i zagraniczną perłę kolejowej architektury. Stacja w Brzegu to jedna z ważniejszych na trasie z Wrocławia do Opola. P K P P L K zakończyły właśnie remont torów i trasy ze stolicy Dolnego Śląska na Opolszczyznę.
Na świeżo oddanej do użytku wyremontowanej stacji w Brzegu nad bezpieczeństwem pasażerów czuwa nie tylko Święta Katarzyna, która ma swoje miejsce na jednym z dwóch nowych peronów. Stacja jest objęta monitoringiem. Kamery znalazły się na peronach i w przejściach podziemnych. Ze stacji mogą już w pełni korzystać pasażerowie. Oficjalne otwarcie z przecięciem wstęgi mamy już za sobą. Modernizacja całej stacji kosztowała sto pięćdziesiąt pięć milionów złotych. Za tę sumę kolejarze rozebrali i zbudowali od nowa piętnaście kilometrów torów. Znalazły się tu też trzydzieści dwa nowe rozjazdy. Nad torami rozciągnięto osiemnaście kilometrów nowych przewodów. Wzdłuż torów stanęły ekrany akustyczne o łącznej długości blisko trzech kilometrów. Tym wszystkim, z wyjątkiem samego budynku dworca, zajęła się spółka P K P Polskie Linie Kolejowe S A, odpowiadająca za stan między innymi torów i peronów.
Trzeba dodać, że P K P S A modernizuje budynek dworca, czyli będzie kompleks cały w Brzegu zrobiony. To bardzo ważne. To jest trasa Wrocław-Opole, jedno z większych miast. Dla tego miasta jest to bardzo ważne. Burmistrz i starosta mówi, że wreszcie będzie można uruchomić normalny cykl przejazdów pasażerów, czyli uczniów, studentów, ludzi do pracy z Brzegu do Wrocławia i do Opola.
Spore zmiany zaszły też w nastawni, z której kolejarze zarządzają ruchem pociągów. Ich praca jest teraz o wiele łatwiejsza. Wszystkie rozjazdy mogą kontrolować z ekranu komputera. A to jest elektroniczne serce nastawni, które współpracuje z lokalnym centrum sterowania w oddalonym o niemal czterdzieści kilometrów Opolu. Zmiany na stacji odczują również pasażerowie. Perony zostały gruntownie odremontowane, a stare wiaty zachowały swoją dawną stylistykę. Zamontowana jest informacja wizualna, wyświetlacze i nowe nagłośnienie. Zmieniła się również mała architektura, ławki, tablice informacyjne, gabloty i piktogramy. Dla osób niepełnosprawnych zamontowano trzy specjalne platformy.
Sam korzystałem z tego dworca w poprzednim wieku i przez chyba dziewięć lat dojeżdżałem do Wrocławia.
Myślę, że ten dworzec w tej chwili i ta linia kolejowa będzie nie dość, że wizytówką miasta, zachęcającą wszystkich, którzy będą przez Brzeg przejeżdżać, do zatrzymania się może na chwilę chociaż w Brzegu i zobaczenia, co to za ciekawe miasto jest, z tak pięknym dworcem i z tak pięknymi peronami.
Stacja Brzeg leży w ciągu paneuropejskiego korytarza transportowego Drezno, Wrocław, Katowice, Kraków, Kijów. Była ostatnim elementem modernizacji trasy Opole-Wrocław.
Wybieracie się w podróż samolotem? Może warto spędzić noc na przykład w hotelu dworcowym. Będzie to możliwe już niedługo w Modlinie, a ja mogę obiecać, że będzie bliżej, szybciej i na pewno schludnie.
Do niedawna ten dworzec był ruiną i mogło się niejednemu pasażerowi wydawać, że zabytkowy budynek czeka tylko wyburzenie. Na dworcu w Modlinie trwają już prace budowlane za blisko cztery miliony złotych. P K P S A obiecuje, że budynek będzie miał nowoczesną i przyjazną strefę obsługi podróżnych.
Wszystkie elementy konstrukcyjne typu stropy, dach są już wykonane. Częściowo stolarka, stolarka okienna jest już zakupiona, także wszystkie elementy, które praktycznie wymagały wymiany, zostaną wymienione w najbliższym czasie. Natomiast całość robót będzie zakończona do czerwca dwa tysiące jedenastego roku.
Gdy pierwsi pasażerowie skorzystają z nowego budynku jesienią tego roku, nie będzie ich zbyt wielu. W ciągu dnia przez stację przewija się średnio około tysiąca pasażerów. Ale niedługo należy spodziewać się znacznego zwiększenia tej liczby ze względu na budowę portu lotniczego. Będzie się on znajdował cztery kilometry od tego dworca, który jest niemal w centrum Modlina. I to właśnie na podróżujących dalej samolotem będzie czekała część stacji na piętrze.
Na piętrze budynku będzie hostel. P K P nie będzie prowadziło obsługi tego hostelu, będzie wykonany w najbliższym czasie przetarg na obsługę tej części hostelowej. Planujemy według projektu zlokalizowanie tam dziewięciu pokoi, natomiast dwa z nich będą to pokoje jednoosobowe, pozostałe będą dwuosobowe, z tym, że jeden z pokoi będzie przeznaczony też do obsługi osób niepełnosprawnych.
Najwięcej gości na stacji zatrzyma się najpewniej podczas Mistrzostw Świata Euro dwa tysiące dwanaście. Do tego czasu koleje mazowieckie mają uruchomić szybkie połączenie do centrum stolicy i na lotnisko na Okęciu.
Zapraszam na dworzec. Nie, nie, tym razem nie będzie to żaden warszawski dworzec. Pojedziemy tam, gdzie jeszcze nas nie było. Haarlem Centraal, Holandia.
To architektoniczny rarytas kolejowej Holandii zachwalany w przewodnikach. Dworzec w Haarlemie wygląda wciąż tak, jak gdy go zbudowano, czyli w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Na peronach wzrok przyciągają secesyjne zdobienia, ceramiczne napisy prowadzące do poczekalni kilku klas. Nie zabrakło też później dodanych przez kolejarzy holenderskich tablic upamiętniających stulecie powstania kolei w Niderlandach, wykonanych oczywiście tradycyjną techniką z kafli. Można tu też odkryć równie piękne detale z drewna. Wszystkie tory i perony, nawet te boczne, są oczywiście przykryte halą peronową o nitowanej konstrukcji.
Równie pięknych detali nie brakuje w holu kasowym. Tu można znaleźć pełen przegląd tradycyjnych zawodów wykonywanych przez Holendrów. Stację polubili też filmowcy. Tu rozgrywają się sceny filmu Ocean's twelve z George'em Clooneyem. P K P S A znalazło innego inwestora, z którym rozmawia o budowie nowego dworca Warszawa Zachodnia. To słowacki deweloper H B Revis. Budynkowi dworca towarzyszyć ma nowoczesny kompleks biurowy, specjalnie zaaranżowany ma zostać także teren wokół niego. Obie strony nie chcą na razie ujawniać szczegółów, choć podobno rozmowy ze Słowakami idą sprawnie. Trakcja Polska S A, jedna z dwóch kolejowych spółek notowanych na giełdzie, ma zamówienia na nieco mniej niż dwa i pół miliarda złotych, ale większą część z tych pieniędzy zainkasuje w dwa tysiące dwunastym roku. W dwa tysiące dziesiątym roku spółka mogła wypracować przychody w wysokości jedynie pół miliarda złotych, to mniej niż rok wcześniej. Powód? Złe warunki pogodowe w ubiegłym roku. Sześć ofert na modernizację linii Wrocław-Poznań wpłynęło do P K P P L K. Modernizacja odcinka Wrocław-Żmigród może kosztować nawet prawie miliard złotych. Po zmodernizowanych szynach w dwa tysiące czternastym roku pociągi pasażerskie mają rozpędzać się do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Zniszczony podczas ubiegłorocznej powodzi kolejowy most na Popradzie koło Nowego Sącza otwarty. Dzięki inwestycji za szesnaście milionów złotych wróciły pociągi do Starego Sącza, Krynicy, Muszyny i dalej na Słowację. Most był poważnie zniszczony. Nastąpiło wywrócenie filarów, zerwanie, przemieszczenie i opadnięcie przęseł obiektu. Uszkodzony został tor na odcinku ponad dwustu metrów przed mostem. To prawdziwa gratka dla fanów kolei, którzy odwiedzają Kalifornię. Wystarczy pojechać do Oakland, by zobaczyć pociągi jadące jak tramwaj po ulicy. Jack London Square to popularna ulica w tym mieście. Każdy, kto wybiera się nad Pacyfik, musi właśnie trafić tutaj. To również bodaj jedyna ulica w całych Stanach Zjednoczonych, którą dzielą auta i dalekobieżne pociągi przyjeżdżające z najdalszych części kraju. Dla bezpieczeństwa nie rozpędzają się za bardzo, mogą się z nimi ścigać co lepsi biegacze. Jadą maksymalnie dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę.
Zapraszam w przyszłym tygodniu o tej samej porze. Odwiedzimy między innymi warszawskie lotnisko Okęcie, gdzie budowany jest ponadkilometrowy tunel kolejowy zakończony stacją pod stołecznym lotniskiem. Zapraszam też na naszą stronę internetową. Do zobaczenia.